Uśmiercili wszystkich mieszkańców tego kraju. My nie jesteśmy już ludźmi. Sama widziałaś, jak wygląda ostatni etap przemiany człowieka w maszynę. W naszych żyłach nie płynie już ludzka krew. Chcecie powiedzieć, że nikt tam na dole nie jest człowiekiem? 10 lat temu, tuż przed izolacją kraju, w Tokio zaczęła rozprzestrzeniać się nieznana choroba.
政府が鎖国 政策を 打ち出す何もない。日本では原因不明、感染すると 高熱を発し、高い確率 で死に至る。
Choroba objawiała się wysoką gorączką. Śmiertelność była bardzo wysoka. Nie pojawiły się żadne informacje o przyczynach i przenoszeniu.
何を 媒体にしているのか、どんなウ イルスなのか未発表のまま、政府は国民全員に予防接種を義務付けた。
Zamiast tego rozpoczęto obowiązkowe szczepienia. To był początek końca.
で もそれが全ての悲劇の始まりだった。伝染病を政府が でっち上げ、人々 が体内 に注入されたのは、大和重工が開発した サイバーウイルスだった。
Chorobę zafundował nam rząd, a szczepionki, którymi nas rzekomo leczono, były w rzeczywistości cyberwirusem stworzonym przez Daiwę.
ウイルスは体内の細 胞を徐々に蝕み、生 体金属へと分子構造を変化させ、人体そ のものを機械へ と置き換えてい
Wirus atakował każdą komórkę ciała i zmieniał jej strukturę molekularną w biometal. W ten sposób rozpoczęto proces przemiany ludzkiego ciała w maszynę.
最悪だったのは、そのサ イバーウイルス、開発途中のものだったってこと。
Co gorsza, wirus był nadal w fazie eksperymentalnej.
Transhumanizm. Te wszystkie informacje, którymi nas bombardują od jakiegoś czasu Klaus Schwab i te jego pacynki. W tej bajce z przeszłości o przyszłości, japońskiej bajce, która powstała 15 lat temu, jest już mowa o właśnie transhumanizmie.